Piotr Rubik zdenerwowal widzów skandaliczne zachowanie wobec w Dzien Dobry TVN. Piotr Rubik i Agata Rubik kilka tygodni temu, a dokładniej mówiąc 1 kwietnia oglosili, że wyprowadzaja się z Polski. Wielu fanów potraktowalo te informacje jako kolejny żart na prima aprilis. Malzonkowie jednak nie żartowali. Faktycznie zalatwili sobie wizy artystyczne i jeszcze w tę wakacje zamieszkaja w Stanach Zjednoczonych. Jako miejsce do życia wybrali Miami na Florydzie. Spiesza się, gdyż chce, by ich córki Helena, 14 litrów, przecinek i Alicja, 10 litrów, rozpoczęły od nowego roku szkolnego naukę w amerykańskiej szkole. Dziewczynki miesiąc temu były z rodzicami w USA i same wybrali przyszłe szkole. Piotr Rubik zdradził, że zawsze marzył o pracy w Stanach i teraz dostał taka szansę. Muzyk chce spróbować swoich sil i rozpocząć pracę nad nowymi projektami. Ja zawsze chciałem robić tam fajne projekty i skoro wszystko fajnie się ułożyło i okazało się, że można tam wyjechać, to stwierdziliśmy, czemu nie, stwierdził Piotr Rubik. Muzyk zapewniał, że nie jest to zamiana Polski na Stany. Po prostu otrzymali jako rodzina świetną okazję i postanowili z niej skorzystać. To jest wzbogacenie naszego życia. Wzbogacenie pracy artystycznej. Skoro się nagle wszystko tak ułożyło, że możemy spróbować. Możemy tam pojechać i spróbować swoich sil, uznaliśmy, czemu nie, stwierdził. Agata Rubik bardzo przeżywa wyjazd. W rozmowie z dziennikarzem DDTVN mówiła, że nawet po nocach śni jej się przeprowadzka. Dzisiaj mi się nawet śniło, że zdawałem egzamin na prawo jazdy i były tam jakieś pytania po prostu chore, mówiła Agata Rubik. Niestety żona kompozytora nie zdążyła wiele powiedzieć o swoich emocjach związanych ze zmianą miejsca zamieszkania ani o tym, co będzie tam robiła. Dlaczego? Podczas rozmowy w śniadaniowym programie Piotr Rubik sam chciał odpowiedzieć na każde pytanie dziennikarza. Jeśli jego żona zabrała głos, to muzyk co chwila jej przerywali, wcinał się w pół zdania. Widzowie byli zniesmaczeni zachowaniem muzyka. W mediach społecznościowych komentowali rozmowę Dzien Dobry TVN z Rubikami w mocnych słowach. Panie Piotrze, milej słucha się pana żony, a pan przy każdej rozmowie notorycznie pani Agacie przerywa. To bardzo przykre. Jakby mój mas przerywał mi moja wypowiedź przy wszystkich, dostałby plaskacza, podziwiam za brak reakcji. Zachowuję się jak dziecko. Pan Piotr przekrzykuje Agatkę, oburzali się widzowie.